Moja przygoda z kancelarią jest o tyle nietypowa, że po zakończeniu studiów miałem ponadroczną przerwę. Rozpoczynałem współpracę od stanowiska stażysty, natomiast teraz pracuję jako aplikant radcowski. PragmatIQ najbardziej cenię poza wyjątkowymi ludźmi oraz ciekawymi zadaniami merytorycznymi indywidualne podejście do każdego ze współpracowników. Pamiętam, kiedy jeszcze jako student poszedłem do wspólników i poinformowałem ich, że po zakończeniu studiów będę chciał wypowiedzieć umowę ze względu na to, że planuję podróżować przez najbliższy rok, a wspólnicy nie przyjęli mojego wypowiedzenia, tylko zaproponowali, że może jednak zawiesimy tylko umowę, a kiedy będę wiedział, że już jest czas wrócić do Polski i wrócić do zawodu, mam się odezwać, a oni przygotują dla mnie stanowisko. Wtedy wiedziałem, że kiedy będę chciał wrócić do zawodu, nie będę szukał żadnego innego miejsca pracy. Za najbardziej unikalne w PragmatIQ uważam to, że jest to znacznie więcej niż tylko kancelaria prawna. To nie tylko pisanie pism oraz wniosków do KRS-u, ale także możliwość zostania współautorem książki, to możliwość zorganizowania szkolenia czy przygotowania właściwie dowolnej, ciekawej inicjatywy.